Cześć, siemanko ludziska, ja jestem alphaYT, a to jest już czwarty odcinek z serii Ultimate Custom Night. Ja byłem aż tak głupi, że dostałem wiadomość, jak można przejść challenge od widza. I wolę od razu to zrobić, bo będziemy robić Springtrap, co będzie odcinek trwać około pół godziny. Dobra, pierwsze co robimy, to włączamy to. Tu nic nie ma, nie widać. Po prostu zamkniemy drzwi. A bo jeszcze muszę patrzeć na Funtime Foxy. Dobra, o pierwszej, czterdziesta piąta, czterdziesta piąta sekunda. E, minuta trzydzieści. Minuta trzydzieści.
It's time to take your final.
Co ja źle zrobiłem? Słuchajcie, chciałem popatrzeć na ten, na kamery. Ja zapomniałem, co mnie rozproszyło. Dobra, zrobimy chociaż ten challenge. Dobra, pyk. Biorę sobie chociaż te fast coinsy. Od trzeciej. Czyli dwie minuty pięć sekund. Teraz nic nie ma.
Dobra. Dwie minuty pięć sekund. A dobra, bo ja mam wiatrak włączony. O. czterdzieści pięć procent. siedem. sześć. dwa. Włączyłem sobie generatora. Dobra, dwa, pięć, tak? dwa, pięć. O nie. dwa, pięć. Co? Piątej. Mm. pięć sekund on się pojawia. Czyli teraz pojawi się o czwartej minucie chyba. O, dobra. O. Czwarta minuta. Mam nadzieję, że mnie matematyka nie zawiodła.
Yarg, how may I be of service to ya?
Nie. Pierwszy raz w tej serii mi się skończył prąd. Power upsy. Dajcie mi to. Go. Dobra. jeden i spacja. jeden A spacja. jeden A spacja. O pierwszej czterdziesta piąta sekunda.
Hmm. Właśnie się obawiam yy, tego Golden Freddy'ego.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate.
Powiedzcie mi, co on ma?
I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Teraz o trzeciej, dwa piętnaście. dwa piętnaście. dwa piętnaście. dwa piętnaście. Zapamiętać. dwa piętnaście. Mm. Trzecia minuta. W trzeciej minucie. Spoko. Aż sobie podgłośnię grę. Trzecia minuta. Sorry, że się powtarzam, ale wiecie. O pierdu, ale głośno mam. Dobra.
I have something to tell you.
Ej. Mm, mm. Nie to.
Nie zauważyłem Golden Freddy'ego. Co najgorsze. Dobra. Nie pytajcie, co mnie odwala. Dobra. Zapraszam do Discorda, w którym możecie pisać kolejne challenge. A ja się biorę za challenge Springtrap. Czyli tak. Yy, Rockstar Foxy wiem. Nie radzę dotykać na jego papugę. Trash Gang. To wiadomo co robi. Yy, nie mogę dać na niego kursoru myszki. On patrzy na wenty. Na niego muszę świecić. Eee... Hmm. Eee. Dobra, Fan Phantom Bimbi i Phantom Freddy. Tak średnio muszę się obawiać. A bo jest jeszcze ten. Afton i Lefty. Afton to wiem, słuchać u niego wenta i muszę nacisnąć F. J J. E, on jest w wencie. Też po prawej. I muszę nacisnąć F. Albo będę... Albo nie będę mógł e, zamknąć drzwi. Przynajmniej ja tak to rozumiem. Czy się uda? To się okaże.
Wystraszyłem się. Dobra, marionetka jest w jednym miejscu. Afton, nie, Lefty. Ale Aftona się wystraszyłem. Przyznać. Jak słyszałem ten dźwięk, jeszcze mam słuchawki na fulla. Nie no, nawet na fulla nie mam. Mam na czterdzieści dwa. Hop, hop. Hmm.
Yarg, you win some, you lose.
Dobra.
Yarg, you play with fire and sometimes you get burned.
Weźmy ci tą papugę kiedy... Co jest? Wezmę ci tą papugę kiedyś. I nie wiem. Wydupcę ją przez okno. jeden A. Sprawdzamy kamery.
O. Nie, nie tu. Tu. Tego. On mnie będzie najbardziej denerwować.
I want to tell you something.
Ta. Co takiego mi powiedziałeś? No. Nie, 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 nie! Jest! Ja pierdol, ja pierdol, ja pierdol. Zostaw mnie, idolku mały. Matkę cię do kosza wrzucę.
Na czuja. Mieszczuniem. Nie!
I always come back.
Zamknęłem! Zamknęłem mu drzwi! Który to był? Ten. Lefty. Czy tam Afton. U góry W i F nacisnąłem. Ja pierdół. No ja pierdół. Jeszcze raz. Tak blisko było. Czemu? Hop, hop. Pomyliłem przyciski. Cholera. Niemożliwe. Dobra, przynajmniej dla mnie niemożliwe. Co robimy? Zbieramy ten. Dobra, w dupie cię mam. Tak głęboko, że wyciągnąć się nie da.
Palona marionetka. Mm. Jak jestem na kamerach, marionetka może mi coś zrobić.
I always come back.
Cholerna Afton. Jezu, oni we dwoje tworzą taki zespół, jak tworzyli w grze Clash Royale. A pierdół. No. O.
Nie będzie tak świecać lampy. Na lampę.
Dobra.
Pieprzę to. Ja to pieprzę. Mówię sobie, zrobimy Springtrap Pet w następnym odcinku, kiedy się lekko poduczę tych postaci. Znaczy, e, Phantom Mangle to rozumiem, muszę e, zamknąć kamery, ale Phantom B B to muszę przemienić kamerę. Springtrap rozumiem. E, J J jest w wencie, ale nie zawsze mogę wiedzieć, kiedy jest. Phantom Freddy wiadomo. Marionetka, no teraz wydaje się łatwa. Trash and the Gang to rozumiem. Rockstar Foxy nigdy się nie pojawia. Afton, no rzadko, chociaż w najlepszych momentach. I Lefty, którego też nienawidzę. Dobra. Ja się z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Cześć!